Ksiądz Boguś wyjaśnia, czy ksiądz Bogusław Kowalski, szczęść Boże.
Szczęść Boże, zapraszam.
Krótka piłka, dla formalności krótka piłka, chociaż mam wrażenie, że ostatnimi czasy mniej sportowo, ale to chyba dobrze, że tak nie szukamy na siłę tych sportowych konotacji.
Jak pojawi się wątek, połączymy, ale głównie chodzi o wyjaśnianie poważnych rzeczy w takiej formie, jakiej to czynimy.
Chociaż ja mam wrażenie z perspektywy osoby świeckiej, ale wierzącej, że jednak dla mnie wiara cały czas to jest trening ducha. To jest dar, ale to jest trening. To tak z perspektywy mówię, bo ksiądz to w kontakcie z szefem cały czas.
I tak jak na treningu... <laughs> Tak, ale mecz jest zawsze zwieńczeniem, czyli choćby Eucharystia jest zwieńczeniem takiego całego cyklu modlitewnego, pracy nad sobą, bo to jest no jednak spotkanie z Chrystusem w Najświętszej Ofierze, ale trening do czegoś ma nas doprowadzać.
<laughs> Odbijając się od tego sportu, ksiądz powiedział, że to tak jak z meczem. Przy meczu, jest mecz w sobotę, nieważne, no dla mnie żużel kosz, dla księdza piłka, ale jak księdza jeszcze na żużel zabiorę. Do rzeczy. Piwko sobie wypiję. Albo w niedzielę mam meczyk. Piwko sobie wypiję. No ale potem tak jakoś, kurde, no wieczorem bym poszedł do kościoła jednak. Bo tak na wieczór chcę sobie iść, ale wypiłem to piwko. Albo wieczorem się kładę spać, wypiłem, sąsiad przyszedł. To przysłowiowe piwko, może dwa. Ale no chcę się pomodlić wieczorem. I mogę?
Zawsze
Zaczynamy lekko, żeby nie było. <laughs> Zaczynamy lekko.
wiedzieć, kiedy, na co jest czas. Ale życie dyktuje czasami takie warunki i trzeba się w tym wszystkim odnaleźć. Więc to jest zawsze problem. Znaczy, ja jako ksiądz zauważyłem pewną prawidłowość, że ludzie o dużej wrażliwości po alkoholu, jeżeli już zaczęliśmy o alkoholu, po alkoholu następuje w nich taki przypływ czasem wyrzutów sumienia, tęsknoty za Bogiem, czasami jakby widzą jakieś przegrywane życie i bardzo często proszą o długą rozmowę, a najczęściej o spowiedź. Jak ktoś jest po alkoholu, nie powinno się sprawować i przyjmować sakramentów. Ja wtedy mówię, bracie, wytrzeźwiej, czekam na ciebie jutro, ale musisz dojść do siebie. A oni często jutro, ja nie wiem, jutro.
To już tak ksiądz grubo idzie, ale dobra, idźmy w tę stronę, tak.
Nie. Tak, tak. Ale sytuacja taka, no właśnie, wypiłem piwo, bo przyszedł kolega, Chciałem jeszcze pomodlić się, bo mam jeszcze jakieś zaległe modlitwy. Więc jak ktoś jest mocno po alkoholu, odradzam wtedy, żeby iść do kościoła, odpuścić sobie. Ale prywatnie zawsze, nawet po alkoholu. Ja powiem taki przykład.
Ale przepraszam, to ja od razu, bo to pytanie naturalnie się nasuwa, ale jak bardzo po alkoholu, bo okej, już wiem i myślę, że państwo też, jedno piwko, dwa, czuję się dobrze, jest okej, no to okej, ale czasami <laughs> to i flaszeczka wjedzie, no.
Tak. I znowu musimy, tak, musimy znowu dojść do, no co by, jakbyśmy nie...
Mówimy już o sferze prywatnej, o kościele już ksiądz powiedział o mszy, to jakby lepiej na spokojnie, na trzeźwo.
Tak, ale nie da nam się uciec, jak mówimy o alkoholu, jako ludzie wierzący, nie da się od Kany Galilejskiej uciec. Musimy do niej wrócić. Pan Jezus dokonał pierwszego cudu,
A nie chciał, mama go zmusiła. <laughs>
bo miała jakie oczy? Wrażliwe i widziała, że są w kłopocie gospodarze, trzeba im pomóc.
Tak, okej.
Jeżeli Zbawiciel dokonuje pierwszego cudu, przemienia wodę w wino, żeby... Dlaczego tego dokonał? Oczywiście objawił swoją boską moc, ale tu chodziło jeszcze o coś innego. Żeby nie popsuć ludziom zabawy. Żeby tego wesela nie przerwać. Żeby nie było takiego, jak to mówimy, klopsa.
Że zabrakło.
Żeby nie było kompromitacji, żeby nie zabrakło.
<laughs> Tak.
Czyli Bóg jest tak wyrozumiały, że dał ludziom alkohol, żeby się rozweselili. Że to jest napój rozweselający. I tu dochodzimy do takiego tematu, który trzeba no jakoś indywidualnie rozstrzygnąć. Do jakiego stopnia jestem rozweselony? Ile mogę wypić, żeby się rozweselić, żeby pamiętać, o czym myślę, jak mówię, jak się zachowuję. Bo jeżeli ktoś już jest zamroczony, to przekracza pewną granicę, którą musi sam rozeznać. I czasami są to bolesne momenty rozeznania, bo komuś się wydaje, jestem mocny, mocny Polek, ale no tutaj z alkoholem to chyba musi być baza własnych indywidualnych doświadczeń. I wtedy, jeżeli ja wiem, co ja mówię, jak ja myślę i odpowiadam za swoje zachowanie, mimo że jestem rozweselony po alkoholu, to indywidualnie jak najbardziej, bo ja nie zapomnę takiego świadectwa człowieka, który miał poważne kłopoty z alkoholem. I on mi opowiadał, że kiedyś jego matka prosiła go, żeby bez względu na to, widząc, że on ma ciągoty do alkoholu, bez względu na to, w jakim stanie był, żebyś nigdy nie położył się spać bez odmówienia Ojcze Nasz i trzy razy zdrowaś Maryjo. To taki skrócony pacierz.
I on mógł być najbardziej upity, ale mówi, nigdy nie położyłem się spać bez tej modlitwy. A raz to mi przyznał, że ta modlitwa uratowała go z dramatycznie ciężkiego wypadku, bo wjechał samochodem do wody i cudem wyszedł z tego samochodu, nie wie jak, nie wie jak. I uratował życie, samochodu nie uratował. Ale to jest skrajny przypadek, wiem. Tylko że no tutaj w tej sferze, to mówię, żeby nie było zgorszenia, prywatnie jak najbardziej
Czyli kwestia sumienia po prostu.
kwestia sumienia i roztropności, tak.
Okej. Idę dalej. Kiedyś usłyszałem takie słowo. Nieważne od kogo, ale jak nas ogląda, to się domyśli. No za papierosy to się do piekła nie idzie, tylko do szpitala.
I znowu bym <laughs> wprowadził rozróżnienie.
Bo tu mówimy na razie o tych dwóch takich podstawowych używkach, które gdzieś tam towarzyszą.
Tak. Podstawowych, oczywiście, używki. Jeżeli by dziecko malutkie zaczynało palić papierosy, a to...
No nie, tu mówimy już o takiej kwestii, powiedzmy na...
Ale nie, bo to jest ważne, w takiej, bym powiedział, ocenie moralnej.
Aha, dobra. Okej.
Jeżeli dziecko zaczyna tam 9-10-letnie, to masz grzech ciężki. Z czystym sumieniem bym dziecku to powiedział. Nie wolno. Jeżeli ma problem z paleniem osoba dorosła, no to jest grzech powszedni, bo jednak jest to szkodzenie zdrowiu, ale palenie nałogowe powoduje, no, że już człowiek do końca nie włada swoją wolą. Zachęcam, walcz, nie poddawaj się, ale to jest grzech powszedni, a z grzechem powszednim można iść zawsze do komunii. Z grzechu powszedniego nawet nie trzeba się spowiadać.
Spowiedź powszechna.
Tak, oczywiście, gładzi grzechy, tak.
Czyli oczyszczenie serca przed Eucharystią.
Tak, natomiast święte słowa, ja się zgadzam, do piekła się nie pójdzie, ale można do grobu.
Do szpitala można przyspieszyć tę drogę, niestety.
Tak, <laughs> tak, a nie daj Boże do grobu.
No dobra, to ułóżmy to, bo tak dzisiaj będzie trochę instruktażowo. Czyli tak, no, mówiąc, nazywając rzeczy po imieniu. Pijany do kościoła, do spowiedzi nie. Do spowiedzi absolutnie nie.
No nie. Tak.
Do kościoła też raczej nie.
Odradzam.
Odradzamy. Prywatnie, nazwijmy to sobie wprost, jestem pijany, ale no to przyjmijmy, że
I tu można, tak, oddać się w ręce Pana Boga zawsze można, tak.
relacja góra-dół. Tu już jesteśmy w tej relacji bezpośrednio.
Tak jest, tak. Nie ma tego momentu takiego zgorszenia, jakiegoś nawet przeszkadzania komuś, gdy się przyjdzie do kościoła, tak.
Tak. Okej, dobra. Papierosy wyjaśniliśmy, no ale wiemy, jak jest dzisiaj, nie? Są różne rodzaje używek. Dla katolika jest to grzech. No, nawet papieros, tak jak ksiądz powiedział, no, też jest to grzech, no ale tutaj już mamy wyjaśnione. No dobra, ale są różne inne przypadki różnych uzależnień od różnych środków.
Trawka, tak już będę mówił językiem naszym, ulicy, że tak powiem.
Tak. Tak.
Trawka, czasami i twarde narkotyki się gdzieś pojawiają.
Tak.
Co wtedy? Co wtedy się dzieje i jak wtedy, bo są osoby wierzące, są katolicy, którzy trochę mają z tym problem, albo czasami po prostu głupota, jakiś głupi wybryk i tak jak powiedziałem, o rany, a jeszcze powinienem się pomodlić, albo o rany, czy tam wiadomo, a do kościoła by trzeba iść.
Tak. Tak jak z alkoholem, Pan Bóg dał, by się ludzie rozweselali. Z istoty swej, z istoty podkreślam, alkohol nie jest złą rzeczą. Z istoty.
Przeginanie jest złą rzeczą.
Można z niej źle korzystać, tak jak ze wszystkiego. Wolność jest dobra, ale można wolność przerodzić w samowolę. Rozweselenie może przejść w upicie się i zamroczenie, więc to jest absolutnie, trzeba tutaj włączać ciągle roztropność. Natomiast trzeba się zgodzić, że nikotyna z istoty jest zła, bo ona tylko powoduje niszczenie organizmu, a jeszcze gorszą rzeczą są narkotyki. Dlatego, że narkotyki to jest wejście na ścieżkę ku śmierci, tym bardziej niebezpieczną, że to się dokonuje bardzo szybko. Z nikotyną tak nie jest, średnio biorąc, jak się znam, jak to działa na podstawie doświadczeń wielu ludzi. Natomiast narkotyki to jest wejście na bardzo szybką ścieżkę, dlatego że ja nie jestem specjalistą, ale miękkie narkotyki bardzo szybko powodują zwiększanie głodu, trzeba mocniejszych wrażeń, a coraz mocniejsze, mocniejsze. I <clears throat> zauważmy, że jak to potem funkcjonuje w życiu, że człowiek zniewolony narkotykami, będący na tak zwanym głodzie, puszczają mu wszystkie hamulce i skrajna postawa to już wynoszenie z domu, sprzedawanie wszystkiego. Matka płacząca, bo jej syn wynosi wszystko, biżuterię poznajdował w domu i sprzedaje, bo już wszystkie hamulce puszczają. A potem już, no to już jest taka agonia wręcz i fizyczna.
No, droga w jedną stronę, to jakby powiedzmy sobie wprost.
Tak, to już... I dlatego no, te używki, tak jak kto by pomyślał kiedyś, że hazard będzie takim zniewoleniem. No, a to jest w skutkach często jeszcze gorsze jak alkohol czy nikotynizm, bo to prowadzi do takiej totalnej ruinacji materialnej całej rodziny.
Mhm. No dobrze, to twarde wiemy, że no też nie trzeźwy w tym momencie, tak to nazwijmy, nie wchodzę, nie idę, nie...
Tak.
No jakby tu oczywiście jest też problem, jakby terapia, Pan Bóg tu oczywiście terapię wspiera, pomaga, no tutaj już mówimy o jakby poważnych problemach, ale ta trawka, no tak sobie tak No ja akurat nie, ale no wiemy, że różne są sytuacje, różne są osoby i tam sobie tam, a buszka ściągnę i pójdę.
To tak się wydaje. To jest, ja kiedyś użyłem takiego określenia, taki,
No. Nie, chodzi o to, czy mogę, tak jak ksiądz powiedział o alkoholu, że nie, no to tak samo tu.
tak.
Nie? Tak jest jakaś tam niewinnie z pozoru, prawda?
To jest takie pertraktowanie. Wiadomo, że to jest, na końcu to jest śmierć, na końcu. Tylko że my nie widzimy tego końca albo nie chcemy widzieć. Tam piszą nam na takich paczkach i tak dalej, ale my nie chcemy tego czytać, my nie chcemy tego widzieć końca. My chcemy tu i teraz na chwilę odpłynąć i ta, no nie znam tego, no bo nigdy nie korzystałem, ale tak jak słyszę z opowiadań, to że to tam takie właśnie jakieś zaszumienie, odpłynięcie, no i człowiek nie zastanawia się.
No takie tak.
Ta pokusa jest tak silna, że człowiek odsuwa te konsekwencje. Jak się zreflektuje w którymś momencie, że albo mu się ręce trzęsą, albo już bez tego nie może funkcjonować, no to jest to już taka bardzo mocna lampka, nawet już prawie mocno pomarańczowa, prawie czerwona.
Czyli po piwku mogę się pomodlić wieczorem, ale do spowiedzi nie idę.
Tu nie widziałbym problemu. Nie, nie,
Cała reszta, no poza tymi papierosami, o których powiedzieliśmy.
to już sobie sam na sam z Panem Bogiem, tak.
Okej, czyli cała reszta wtedy na bok, lepiej nie, na spokojnie, na trzeźwo, żeby ten umysł był rzeczywiście.
Tu trzeba brać pod uwagę wzgląd wspólnotowy.
To jeszcze na koniec tak, nie to, że celowo, broń Boże, ale skoro rozmawiamy, no to poruszyłem aspekt świecki, ale rzadko, bardzo rzadko, na szczęście, no są sytuacje, kiedy niektórym księżom się zdarza w różnych miejscowościach, że tam powiedzmy tego winka za dużo było. I co wtedy z tą Eucharystią? Co wtedy z moją wizytą w kościele w takiej sytuacji?
No, jeżeli ksiądz...
Że ja mam szczęście do księży, więc moją nie, ale zdarza się.
No nie, ale to zdarzały się takie przypadki. No to jest podwójny grzech. Przede wszystkim nie powinien ksiądz wychodzić w takim stanie. Zdarzyło mu się jeden grzech. Przesadził z alkoholem. Ale w ogóle no, ta sama zasada dotyczy księdza, jeżeli jest przed Eucharystią, no ani kropli nie powinien.
Mhm.
Jeżeli jest uroczystość, kolacja, imieniny, no broń Boże, broń Boże.
Więc tam na odwagę. Mhm.
Ale niestety zdarzało się, jeżeli wychodzi po alkoholu, a jeżeli jeszcze to mocno widać, grzech zgorszenia, no i to jest w zasadzie największe spustoszenie, jakie można zrobić. No nieraz zdarzały się niestety takie sytuacje.
To dwa pytania z tego wynikające. Pierwsze takie, oba trochę naiwne, ale pierwsze, czy sakrament Eucharystii, on jest wtedy w mocy, jest ważny, tak samo jak sakrament spowiedzi, czy...
Jak najbardziej. Tak, tak. Musimy tutaj wiedzieć, moi drodzy, Panie Michale, że nawet jeżeli sakrament jest sprawowany niegodziwie, i tutaj właśnie wchodzi takie pojęcie niegodziwość, ale ważność.
Mhm.
Jeżeli ksiądz w takim stanie sprawował mszę świętą, ona jest oczywiście ważna, ale niegodziwie sprawowana. Niegodziwość dotyczy księdza, że on nie powinien tego zrobić no, w takim stanie. Tak samo na przykład z sakramentem pokuty, prawda? Że ksiądz po alkoholu spowiadał. Oczywiście, że te spowiedzi są ważne, ale niegodziwie i ta niegodziwość jakby obciąża sumienie księdza i to już potem on musi ze swoim spowiednikiem i kierownikiem duchowym. Ale tak samo i świeckich to dotyczy. Kiedy na przykład świecki przyjmie komunię świętą po alkoholu, on ją ważnie przyjmuje, ale niegodziwie.
Ale niegodziwie. Okej.
Tak samo jak na przykład ktoś podrobi podpis przed sakramentem małżeństwa i nie pójdzie do spowiedzi i w grzechu przyjmuje sakrament małżeństwa. Sakrament jest oczywiście ważny, ale niegodziwie przyjęty. I jakby kiedyś się nawrócił, to musi się z tego grzechu wyspowiadać, że przyjął inny sakrament w stanie grzechu.
Kwestia techniczna. Sytuacja w moim akurat konkretnym przypadku bardzo z sufitu wzięta, już tak na koniec. Widzę, wychodzi ksiądz, widzę, że coś jest nie tak. Mogę zareagować na tym, mogę podejść, powiedzieć, przepraszam, ale może nie?
Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Przerwać, że tak powiem, procedurę,
Jak najbardziej. Jeżeli to już widać ewidentnie, to tak jak, przepraszam, no, pijanemu kierowcy trzeba zabrać kluczyki. I tutaj jest taka zdrowa współodpowiedzialność i troska również o kapłanów. I to jest taka pewnego rodzaju dojrzałość.
bo wszyscy tworzymy kościół.
Tak, nie jest tajemnicą, jeszcze tylko dorzucę jedną rzecz. Kiedyś jeden z księży publicznie w telewizji o tym mówił, że jak wpadł w alkoholizm, budował kościół, ciężko mu szło, kłopoty z budową, no. I on ogłosił parafianom, że chce odejść z parafii, bo nie chce być już zgorszeniem. A oni go tak kochali i tak go szanowali. Był, poza tym alkoholem był naprawdę dobrym księdzem. Po prostu nie dawał sobie rady z tą budową. Parafianie pojechali do biskupa poprosić, żeby on został. Biskup dał mu szansę. Parafianie go pilnowali, nie częstowali go na kolędzie, bo to tak się zaczynało, no to tu, to tu, to tam. I potem jeszcze sobie wrócił na plebanię, jeszcze sobie tam poprawił. I parafianie go pilnowali, on się leczył, był w AA.
30, gdy on dawał to świadectwo, to już 30 parę lat nie pił i był proboszczem do końca, do emerytury w tej parafii. Piękne świadectwo, jak parafianie mogli, ale w takiej sytuacji trzeba by reagować.
Czyli kwestia sumienia raz, kwestia współodpowiedzialności dwa. Nie stójmy jak te kołki czasami na mszy.
Tak. Tak.
Sorry, z całym szacunkiem, ale mamy prawo wtedy zabrać te kluczyki.
Tak, ale oczywiście. Bo msza święta to nie jest prywatna sprawa księdza, tylko całej wspólnoty.
Myślę, że instrukcja obsługi chyba nam się wszystkim przydała, bo tak coraz cieplej jest, grille się zaczną. To myślę, że <laughs>
Liczę na to, że instrukcję obsługi przekazaliśmy w prostych, czytelnych słowach, a nie tak jak czasem się czyta, że nie wiadomo, o co tam chodzi.
mam nadzieję, jakby prosimy też o pytania w komentarzach, w razie czego wrócimy do tego tematu, jeżeli jeszcze jakieś wątpliwości się pojawią.
Jak najbardziej.
Nasz instruktaż obsługi, ksiądz Bogusław Kowalski. Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.